To jest chyba jak do tej pory najtrudniejszy przeciwnik. Przynajmniej wszystko na to wskazuje, aczkolwiek pomimo tego, że ta czołówka, jakby te zespoły, które powoli widać, że będą stanowiły tą czołówkę, to tutaj jeszcze tak w przypadku wszystkich zespołów nie można tak do końca stwierdzić. No na pewno Huragan to jest zespół, który poczynił spore zmiany w swoim składzie, wzmocnienia. To jest zespół, który rzeczywiście do tej pory dobrze punktował, zaliczył wpadkę z finish parkietem. No i na pewno zespół, który będzie chciał w każdym meczu walczyć o punkty i w tym meczu również. Nie wiemy oczywiście, jaką do tego zastosuje taktykę, ale spodziewać się ciężkiego meczu należy. Bardzo odważnie, stanowczo deklarujemy chęć awansu, dlatego że to jest nasz cel, dlatego że to jest nasze marzenie, więc również te wszystkie środki do tego i metody będą podporządkowane temu, żeby to wykonać. Ja mogę powiedzieć, że na pewno w taki